Idziemy dalej. Dalej mamy B M M, to jest proces, który razem jest nauczany na zajęciach z takim drugim procesem, który trwa tylko dziesięć minut i ten drugi proces nazywa się spotęgowanie i aktyw-, aktywizacja dziewięćdziesiąt procent pracy i funkcjonalności mózgu. Więc to jest takie na rozpęd, żebyśmy byli jak rakieta, żeby nasz umysł po prostu korzystał z, cał-, z, cał-, z całych swoich możliwości. Natomiast sam proces B M M jest to proces, który uwalnia od karmy rodowej i powielania schematów rodzinnych, tak? Wszędzie, gdzie myśmy się upodobnili, bo dawniej to było najbezpieczniejsze, robić, mówić, wybierać tak jak rodzina, bliscy, czy społeczeństwo, czy nasza grupa religijna, tak, społeczna. Natomiast być może jesteście w takim miejscu swojego życia, gdzie macie, kurczę, to mnie ogranicza, ja tak już nie chcę, ja chcę po swojemu. I są takie jakby niewidoczne więzy, niewidoczne liny, które zatrzymują nas w tym, żeby pójść swoją y, drogą. I y, B M M dokładnie na to działa. Więc jeśli są w waszym życiu rzeczy, które mówicie, że to jest genetyczne, to jest wrodzone, to jest rodowe, rodzinne, to ten proces jest dla was, tak? Ten proces jest dla was. No i tutaj jakie przykłady działania? Oddaję głos Ani.
Znaczy ja powiem tak, że ten proces jest dla każdego, bo chyba nie ma człowieka, który by nie był spętany właśnie tymi traumami rodzinnymi, z, z tą, tą genetyką, którą powtarzamy w swoim życiu. Ja ten proces stosuję prawie zawsze u klientów, którzy przychodzą do mnie i umawiają się na serię różnych procesów, ponieważ to jest proces, który jakby otwiera i neutralizuje traumy, punkty widzenia, te wszystkie spętania, które powodują, że nam trudno jest wyjść ponad coś tam więcej. Ja sama pamiętam pierwszy mój proces B M M, też już był dość dawno temu, jak miałam go robiony, a ponieważ ja od początku fascynuję się procesami na ciało w Access, więc zachowałam dużą uważność i byłam uważna, więc miałam ten proces robiony z półtorej godziny, to był po raz pierwszy i miałam wrażenie, jakby ktoś ze mnie zdejmował mokre ubranie. Tak to odczuwałam, tak, to było takie intensywne.
Tak jak mówiłam, trwało to dość długo i z chwilą, kiedy ten proces został zakończony, bo już przestała płynąć energia, ja miałam poczucie, jak podnosiłam się z łóżka do masażu, miałam poczucie, jakbym lewitowała. Miałam taką totalną lekkość i taką, takie uwolnienie się, nawet nie wiem od czego, bo trudno powiedzieć od czego, bo tego jest tak dużo. Tak dużo tych różnych rzeczy, które nas oplatają, bo przecież w, wdychamy to wręcz już w łonie matki, te wszystkie rodowe schematy. Co zauważyłam, jeśli chodzi o takie moje odczucia po tym procesie? Absolutnie po tym procesie B M M łatwiej, zdecydowanie łatwiej i z większą swobodą i lekkością zaczęłam rozmawiać o rzeczach, które były w naszej, w mojej przestrzeni rodzinnej trudne. Ja, mnie już to nie bolało. To była informacja, to było wspomnienie, ale nie było już tego takiego naładowania, które powodowało ból i silne emocje. To wszystko było już takie, takie rozpulchnione. Bo i, i ja to też widzę w sytuacji, kiedy robię zabiegi osobom, które się ze mną umawiają na, na jakiś tam proces. I robię tą B M M-kę, bo my też kreujemy i sobie wymyślamy, jakie choroby powinniśmy mieć, biorąc pod uwagę sekwencje rodzinne. Więc ja jakby układając taki program procesów na ciało osobom, które przychodzą do mnie, zawsze, zawsze i to z samego początku robię B M M. Robiłam też mojej rodzinie i widzę, w jaki sposób to inaczej funkcjonuje. I słuchajcie, jeszcze jedna niesamowita rzecz. Zobaczcie, jak my bardzo dużo mamy osądów, bo wina za to, co tam się stało, to jest tego, tego i tego, a może moja. My się osądzamy, osądzamy innych, mamy mnóstwo punktów widzenia, które nas spętują i nie pozwalają nam wyjść szerzej. I to, co ja osobiście zauważyłam i też widzę u osób, którym robiłam B M M-kę, te wszystkie osądy, które są takie trudne, pomyślcie, ile wy macie osądów związanych z swoim życiem rodzinnym, z takimi sytuacjami traumatycznymi, bo każdy je gdzieś miał. One po prostu nagle stają się takie, no takie bez naładowania. No wiemy, że to było, wiemy, że to się stało. Nagle przestaniemy mieć naładowanie związane z lękiem o dzieci. Dzieci przestają mieć naładowanie, bo rodzice ich już nie kontrolują. To jest B M M, to jest proces, który wyzwala nas właśnie z takich, takich spętań rodzinnych, wręcz wielopokoleniowych, które zostały nam przekazane w, w sposób nieuświadomiony dla nas, nawet w sposób emocjonalny. Są takie emocjonalne punkty widzenia, które my kreują sekwencje w naszym życiu, a my im podlegamy. W związku z czym ten, ten proces B M M też, też tutaj ważne jest, żeby wykonywać go kilka razy albo powtarzać co jakiś czas, bo tak to niestety bywa, że nasze ciało też lubi powracać do tego, co już zapamiętało, więc powtarzanie tego też ma ogromny sens. Natomiast w B M M jest jeszcze to bardzo fajne, że usuwają się takie emocjonalne traumy, których nawet nie nazywamy, nie wiemy, co to było, ale w naszej pamięci komórkowej ta energia i te emocje zostały zapamiętane, ale my ich nie musimy rozpoznawać. To się dzieje bez nazywania tego. Gdybyśmy poszły, poszli na terapię, trwa to, nie wiem, miesiącami, a u niektórych nawet latami. Natomiast w tym procesie dzieje się to w miarę szybko i my nawet możemy o tym nie wiedzieć, a to się po prostu rozładuje i jak zachowamy tą ostrożność, o której mówiłam przed chwilą, to ostrożność, uważność, to możemy to zauważyć. O, mnie to już nie boli. O, ja już tego nie mam tego nawyku. O, mnie już u dzieci, u mojej mamy czy kogoś już to nie drażni. I to jest fajne. Też uwielbiam ten proces. <laughs>
Dzięki, Aniu, tak. Więc też podsumowując to, co powiedziałaś, B M M eliminuje takie automatyczne wzorce zachowań, prawda? Właśnie te reakcje w rodzinie, na rodzinę, nasze myśli o przyszłości, że coś takie będzie, bo jest genetyczne albo wrodzone i też mocno uwalnia od oczekiwań, tak? Takiej oceny, ocen, oceny w stosunku do siebie i do, do otoczenia.
Mhm.
I bardzo słusznie, że, że podkreśliłaś to, Aniu, bo tak naprawdę wszystkie te procesy, one są do wielokrotnego zastosowania. To nie jest na raz, tak? To nie jest na raz. To jest do tego, żeby nauczyć się tego i wziąć w życie i stosować, jak będzie taka potrzeba, jak przyjdzie Wam do głowy, jak poczujecie, o, mam ten zasób, wiem, jak to zrobić.
Ja muszę powiedzieć, że bywają sytuacje, kiedy ja sobie po prostu kładę się spać i kładę ręce w, w te miejsca, w których się robi ten proces i włączam, te, włączam tą energię i zasypiam w niej, bo, bo czuję, że znowu gdzieś tam się zaczęłam gubić w, w, w tych, tych takich rodowych i nawykowych sytuacjach.
<laughs> Tak. No to już wiecie, że można ten proces też robić sobie samemu i jak to zrobić łatwo, na przykład nocą.
Można.
<laughs> Dobrze, to przechodzimy dalej.